Co roku w F1 siadamy do tej samej dyskusji. Odkąd pamiętam, ten wyścig wzbudza w większości negatywne odczucia. Jest on po prostu nudny. Grand Prix Monaco przestało być perłą w koronie Formuły 1, a raczej od dłuższego czasu jest antyreklamą oraz najbardziej krytykowanym wyścigiem w kalendarzu. I choć wydaje się, że temat został przewałkowany tysiące, miliony razy przez społeczność fanów motorsportu, 25 maja tego roku, w dzień odbycia się wyścigu na ulicach Monte Carlo, znów jesteśmy w tym samym miejscu. Ujrzeliśmy to samo, co widzimy niezmiennie od kilku lat. Skoro więc Formuła 1 tak bardzo szuka nowych kibiców, odkrywa nowe rynki dla sportu, dlaczego ma tak duży sentyment do tego legendarnego toru, a z innymi, podobnymi do Monako, jeśli chodzi o swoją wartość historyczną, jak Spa, obchodzi się dużo gorzej? Jakie są wady i zalety kontynuowania wyścigu Grand Prix Monako? Jak można by naprawić ten wyścig i jaki jest najbardziej realny scenariusz w tej sprawie? W ostatnich latach Grand Prix Monako dużo bardziej niż wcześniej było podważane. Jak zawsze tor słynął z bycia wąskim, ciężkim do wyprzedzenia i prokurującym błędy u kierowców, tak w dzisiejszych czasach to już duża przesada. Od 5 lat żaden z wyścigów nie obfitował w walkę na torze i tylko ten z 2022 wywoływał jakiekolwiek emocje. Wszystko przez opady deszczu. Oprócz charakterystyki toru, która wpływa na małą ilość wyprzedzeń, Monako ma jeszcze jeden problem. Kierowcy tam już nie ryzykują, jadą daleko od limitu i nie rozbijają się, co często było głównym przyczynkiem do emocji w tych wyścigach. Organizatorzy więc wpadli w tym roku na pomysł, aby uatrakcyjnić ściganie, zmusić kierowców do ciśnięcia na maksa. Dodano dwa obowiązkowe pit-stopy, co sprawiłoby, iż kierowcy nie jechaliby tak oszczędnie, jazda byłaby dużo szybsza i promowałaby mocniejsze szarżowanie na rywali, co wpłynęłoby na większą ilość wyprzedzeń oraz większą ilość wypadków, błędów kierowców. Inną zmianą dotyczącą ogumienia było to, iż w tym roku dodano nową mieszankę C6, która jest najmiększą z wszystkich w czasach tego dostawcy opon w historii. To miało spowodować większą degradację, więcej zamętu, więcej emocji. No i ostatecznie nie dostaliśmy nic z tego. Zeszłotygodniowe Grand Prix Monako było po prostu dziwne. Kierowcy, owszem, eksperymentowali z oponami, jednak to, co robili Lawson czy Sainz, nie miało nic wspólnego ze ściganiem. Blokowali innych o kilka sekund na okrążenie, aby ich koledzy z zespołu mieli darmowe pit-stopy. Fakt, że nikt nie potrafi ich wyprzedzić, dowodzi, że tym bardziej przy realnym tempie wyścigowym na tym obiekcie walka po prostu nie jest możliwa. Mieliśmy też Verstappena, którego niecodzienna strategia z boksem na ostatnim okrążeniu ostatecznie nic nie zmieniła, a w czołówce poza awarią Alonso i podcięciem Hamiltona także brak zmian.
Lando Norris wygrał w cuglach, a Charles Leclerc, mimo posiadania lepszego tempa w niektórych fragmentach wyścigu, nie mógł go wyprzedzić. Kierowcy Williamsa przepraszali kibiców za to, że musieli oglądać ten wyścig. George Russell zaproponował, aby odbywały się tu tylko kwalifikacje, za które rozdawane byłyby punkty. Wszyscy, łącznie z kierowcami, narzekają na ten tor. Co jednak jest powodem tego stanu rzeczy? Oczywiście, o tym, o czym najwięcej się mówi, jest szerokość i długość samochodów. Uliczki Monako są tak samo wąskie jak w latach 50., a nawet węższe z powodów bezpieczeństwa. Samochody za to tylko się powiększają z roku na rok. O połowę względem tych z początku sportu. Są o pół metra szersze. To sprawia, że na dzisiejszej nitce nie ma realnego miejsca, aby zaatakować. Po prostu wystarczy jechać środkiem toru, a twój rywal nic ci nie zrobi. Przykładem tego była końcówka, w której szybszy Norris nie chciał się nawet zbliżać do Verstappena, ponieważ tylko zużyłby sobie opony. A Leclerc, będąc dosłownie blokowanym przez Lando, mając dużo lepsze tempo, nie miał żadnego momentu na atak. Jeszcze bardziej dobitnym przykładem jest sytuacja z 2018, gdzie Daniel Ricciardo mimo awarii MGUK i utraty 160 koni mechanicznych dojechał do mety na pierwszej pozycji, nie będąc zagrożonym przez Sebastiana Vettela. Dlatego F1 szukała pomysłu na urozmaicenie strategii, co wydawało się jedynym kołem ratunkowym. To się jednak nie udało. Co innego można zrobić, aby kierowcy dali nam emocje w trakcie weekendu wyścigowego w Monako? Są oczywiście szalone pomysły. Odwrócona stawka w kwalifikacjach, najlepsi z tyłu, najgorsi z przodu. Naruszyłoby to jednak dosyć sztywne zasady i spójność, równość wszystkich wyścigów w kalendarzu. Według mnie nie należy szukać problemów w zasadach, regułach, a w torze. Nie powinniśmy naginać przepisów, dostosować się do obiektu, a raczej szukać takich torów, które spełniają obecne przepisy. Biorąc pod uwagę wszystkie tory z kalendarza z 2024 roku i analizując, które są najbardziej atrakcyjne do oglądania, znalazłem taką grafikę, która podsumowuje, ile było manewrów wyprzedzania na danych torach podczas wyścigów w zeszłym sezonie. Nie bierzemy pod uwagę wyprzedzeń na starcie, tych związanych z wypadkami lub pitstopami. Najbardziej atrakcyjnymi wyścigami do wyprzedzania są Las Vegas, Hiszpania, Japonia, Kanada, Brazylia, Meksyk, Azerbejdżan, Chiny oraz Włochy. Wszystkie z tych torów mają długą prostą z dohamowaniem, przy tym większość z nich posiada dwie proste z rzędu. Świetnie widać na przykładzie Azerbejdżanu, na którym długa prosta pozwala albo wyprzedzić w ostrym zakręcie w jedynce, albo zbliżyć się i przygotować manewr na następnej prostej z DRS-em, która jest zaledwie dwa zakręty dalej. I tu dla mnie jest największy problem Monako, obok szerokości samochodów. Tu nawet z wąskimi samochodami jest mało miejsc do wyprzedzania. Kierowca może trzymać się drugiego przez wiele okrążeń, ten może jechać wiele sekund poniżej tempa wyścigowego, ale i tak nie ma go gdzie wyprzedzić. Na Monako jest potrzebna strefa DRS z prawdziwego zdarzenia, bo to, co widzimy na prostej startowej, ma się nijak do innych torów z kalendarza.
Charles Leclerc zamiast zyskiwać, tracił na tej prostej podczas pogoni za Norrisem. Kierowcy nie wchodzą tam nawet na ósmy bieg. Wszystko więc prowadzi nas do modernizacji toru. Należy znaleźć możliwość na stworzenie dłuższych prostych, może zmianę nitki. Ta bowiem jest tym torem od samego początku. Najczęściej podawaną modyfikacją jest usunięcie szykany zakrętów 10 i 11. Dałoby nam to bardzo długą prostą po tunelu. Problem jest jednak stromy spad, który generowałby duże niebezpieczeństwo dla kierowców. Gary Anderson z The Race zaproponował kilka lat temu zmiany w nitce, które by uczynił. Przed tunelem bowiem skręcałoby się w lewo, a później mielibyśmy dwie strefy DRS pod rząd z nawrotem między sobą. Jeden z moderów wtłoczył ten pomysł do gry Assetto Corsa i oczywiście z obecną infrastrukturą miejską w Monako ten pomysł jest niemożliwy, jednak widać dużo miejsca i przy zlikwidowaniu zieleni, słupków i zwężeniu chodników byłoby to możliwe. W internecie mamy wiele różnych kombinacji, które dodają szersze fragmenty toru albo, co ważniejsze, strefę DRS. Bardziej realistyczne propozycje zmian przedstawił Aleksander Wurz, były kierowca Formuły 1 i obecnie projektant torów, m.in. budującego się wielomilionowego projektu w Arabii Saudyjskiej. Pierwszą modyfikacją byłoby wydłużenie prostej w tunelu i przesunięcie szykany dalej. To miałoby sprawić, że w szykanie odbywało się więcej ataków. Kierowcy mieliby czas na przygotowanie manewru, a następnie dive bomb. Gdy dziś szykana jest od razu po wyjeździe z tunelu, wyprzedzanie tam jest prawie niemożliwe. Dodatkowo chciałby zmienić wierzchołek zakrętu Rascasse, sprawić, żeby w zakręcie było więcej możliwości ataku z bardziej agresywnym wierzchołkiem. Ostatnią zmianą, którą zaproponował, jest poszerzenie hairpinu, co dałoby więcej miejsca na dive bomby w tym wolnym zakręcie. Te propozycje wydają się dużo bardziej realistyczne od innych, ponieważ stworzył je kierowca i twórca torów z doświadczeniem, który może mieć realny wpływ na zmianę na torze w Monako przez swoje koneksje. Zobaczymy, do czego nas to doprowadzi i czy już w przyszłym roku możemy spodziewać się zmian, o których mówi się od dawna. Wszystko jednak sprowadza się do decyzji o przebudowie, do czego ani Monako, ani Formuła 1 się nie kwapią. Wolą oni eksperymentować z nowymi formatami, niż zaorać to co złe i zmienić coś fundamentalnie. Tor także nie może zostać usunięty z kalendarza, ponieważ w trakcie weekendu Grand Prix w Monako są dogadywane najważniejsze deale ze sponsorami, przynoszące korzyści zarówno dla teamów, jak i zespołów. Tor musi zostać ze względu na wizerunek. Grand Prix Monako jest wyjątkowe właśnie ze względu na swoją historyczną nitkę. Jednak każdy tor przechodził przeobrażenia. Spa, Monza, Silverstone. Wszystkie te tory musiały adaptować się do nowych czasów w Formule 1. Oczywiście, ze względu na specyfikę torów ulicznych, Monako będzie ciężko to zrobić, jednak przy determinacji i szukaniu rozwiązań może byłoby to możliwe.
Tę samą modernizację, którą przechodzą inne tory, musi teraz przejść legendarna nitka w Monte Carlo. Niestety jednak wydaje się, że to się nie stanie. Pewnie ze względów finansowych Monako dalej będzie w kalendarzu w niezmienionej formie, a my co roku będziemy wracać do tego samego tematu.